Świecie tego samochodu pancernego. Nie w Rosji, tylko w Polsce. Wtedy to było pionierskie użycie. Z prawej strony zbliża się niemiecki patrol. Dodam tylko, że uczestnicy tych grup rekonstrukcyjnych w historycznych uniformach odtwarzają pułki, które walczyły tutaj na naszej ziemi w operacji łódzkiej Zagrafką. Padają zabici. Na samochód pancerny nie ma mocnych. Durchlaufen Gefallener. O, teraz się. Znów do ataku. Samochody pancerne to była skuteczna broń, ale zależy jeszcze, jaki miał pancerz.